To co, leci mnie?
O, czekaj. Tak, let's go.
Let's go. O. Aha, i... A, tej łodzi nie ma tu na początku, lol.
Na razie śpię. I nie mogę się...
Poczekaj, poczekaj. Tu powinna być łódź. Ten mod nie do końca zadziałał.
A, no, a, tego pirata sobie wziąłeś.
Elo. No. Ja mam drewno, ty masz to, dobra.
Wszystko kradnę! Yeah.
Więc tak. Shipwrecked. Weź ogarnij drewno. Po pierwsze trzeba wiedzieć, że to jest Shipwrecked.
No właśnie to robię.
Po drugie trzeba wiedzieć, że ja nie mam żadnej wiedzy na ten temat. Więc... O kurde, patrzę na ten pasek craftingu teraz.
O Boże! Przyjaciel, coś ty tu robi!
Tak to jest, jak wrzucisz 70 modów na serwer. Polecam.
O Boże!
Ale ping masz całkiem dobry, ej, wszystko działa. Dobra, dobra. Jest ok z tego, co widzę na razie i jest stabilnie. Więc tak.
Jest kaczka, ja ją zabiję!
Nie, zostaw, nie wrzucaj do wody!
Rzucasz nią się...
Bo utopisz siekierę, gościu. Naszą jedyną siekierę utopisz. Trzeba znaleźć krzemienie. Oj, tu już nic nie ma. No więc tak.
And what now?
Ty będziesz wiedzieć zdecydowanie więcej o tej grze, o tej wersji gry ode mnie.
O, cześć. Tak.
Więc, no cóż, będziesz tłumaczyć wszystko, nie? Ja przygotuję sobie materiały na pochodnie, żebym już miał.
Dobrze. Aha, no właśnie, patyczki.
<gasps> Usprawnili moda na tarczę w końcu!
Tak?
Salut dla twórców.
Nice. Ej, cimnaj!
Ciemni? To jest ciemni.
No jest kominek, zobacz to.
W którym miejscu?
W ogniskach, w ognisku.
W ogniskach?
No!
A to jest ten piec do wytapiania tego piasku, z tego co wiem.
Tak.
Buoyant chimney. Dobra, więc ja
Mam flinta.
O, jak zrobisz kill off, ej, i jaskinie są, co jest najlepsze. I są jaskinie. Kurka, nie pytajcie, ile zajęło mi robienie tego.
Jej.
Jezu. Tak, dobrze myślisz, tak.
<laughs> Tak, dokładnie. Królik! Mięsko!
Ja pierdolę. Ej, zmniejszyłem ilość... O co chodzi? Stary, jakie jest prawdopodobieństwo na to, że mi wleci pieprzony indyk? Ej, naprawdę! Grzebałem w ustawieniach, bo ostatnio jak graliśmy na tym naszym serwerze, gdzie to jest teoretycznie wartość normalna, indyków było tyle, że nie dało się nic zrobić, więc zmniejszyłem. Drugi krzak wyleciał indyk. Jakiego trzeba mieć pecha?
I don't know.
Dobra, weźmy z suchego lądu tyle, ile się da.
Znaczy, przyjaciel, bo zobacz, gdzie ja jestem.
Może ja ci... Gdzie jesteś? Czekaj, włączę sobie zbieranie. A ty jesteś tam.
A jak się włącza zbieranie?
Ja mam w modach, musisz sobie aktywować w personalnych. Powiem ci po tej rozgrywce, jak to się...
Wiem, mam aktywowane chyba.
Masz? To kliknij dwa razy na przedmiot.
Chyba mam.
I powinno ci zbierać wszystkie tego typu w okolicy, o ile się nie mylę. Chyba że ty używasz drugiego moda.
Ale którym?
Albo, nie wiem, ja mam na strzałce w górę zbindowane.
Aha.
O, cześć. Masz 3 drewna? Może?
Mam 6.
To mogę? Oddam ci 3 w takim razie. O, dobra, ideolo. Super.
Potrzebuję jednego flinta, przyjaciel, żeby craftować tego.
Kifol?
No.
Ja myślę, że na tym lądzie jednak tu trochę posiedzimy. <laughs>
O, mam drugiego flinta, przyjaciel, możemy robić.
O, super. To wiesz...
Mam już 2 złota, mam już 2 złota.
O, już możesz zrobić science'a.
Tak.
To tu jest... Tu masz buildera do...
Ej, nie, jeszcze jednego, nieważne.
A Flinta? Ale na co, na kilof?
No. No.
To weź... A to co, to 3 potrzeba teraz?
Nie, dwóch.
2. A ty mówiłeś, że masz jednego już teoretycznie.
Skraftowałem przez przypadek siekierę.
A, dobra, no to nie szkodzi.
Jestem walonym geniuszem.
Nie, spoko, spoko. No czuję się bezużyteczny teraz, nie? Bo w sumie...
Dostałeś siekierę, możesz ciąć drewno.
O, dostałem siekierę, mogę ciąć drewno. Dobra, to już coś wiem, co mogę robić. Nie, ale czuję się tak kompletnie bezużyteczny, bo uwaga. Mówię, grałem w podstawkę, wiem, jak działa Reign of Giants, ale Shipwreckta nawet nie widziałem. Szczerze, nawet nie widziałem, a chyba sobie obejrzę niedługo serię gdzieś u kogoś, żeby coś więcej wiedzieć.
Kolejne mięsko mam.
Wiesz co, ja bym się skupił na twoim miejscu, na tym krzemieniu jednym balonem.
Cały czas szukam, ale po drodze też zabijam.
No.
No dlaczego nie?
Ja mam materiały na zwykłe ognisko.
Znalazłem, przyjaciel, biom kamienny.
O, no to super.
Taki mały, bo mały, ale znalazłem.
Nie no, jak jest, no to bajo. Gdzie jesteś? A ożysz ta, oż ty w mordę, ale w ogóle śmiesznie się te biomy porobiły, powiem ci szczerze, bardzo śmiesznie.
No.
Ale nie, ja nie narzekam. Jest przynajmniej ciekawiej.
To prawda.
A i tak, shift sprint, tak. Jezu, ja się nie połapię teraz w tej grze, naprawdę.
Dlaczego?
Znaczy...
Mamy tukany.
No właśnie, tukany. O co chodzi? Ja tutaj nie... Mandragora! O cię panie!
Mam mięsko.
Mam mandragorę, gościu.
Co? Nice.
Na początek. A według naszych ustawień jeszcze 3 i możemy sobie je generować w nieskończoność.
Mogę skraftować maczetę, co jest bardzo pożyteczne.
Wiesz co? Nie wiem, czy na razie potrzebujemy maczetę.
Na razie nie, ale mówię, że mogę skraftować.
Aha, znalazłem Moonrocka. Gdzie jesteś?
Co?
Masz zaznaczone, spingowałem ci Muneoka. I tu jest też trochę żelaza i kobaltu.
Spoko, zaraz przyjdę.
To pamiętam z modów.
Ja już kopię. Spoko.
O, widzę, widzę. To wiesz co? Ja sobie wezmę krzemień i sam wykopię. Dzięki.
Czekaj, ja ci dam.
A ja mam, tylko jednego potrzebuję.
Aha. Dobra.
Dobra, bajo. Plecaki też by się potem przydało ogarnąć. A będzie ciężej się zaczyna na tych ustawieniach.
Ogarniemy. No jak normalny survival.
No i fajnie, i to mi się podoba.
Ej, czy te ptaki wodne też się mnie nie boją? Zobacz, jestem Jezusem, mogę chodzić po wodzie.
No nie za głęboko z tego co widzę. Dobra, żelazo jakieś mam, tutaj trochę mam.
<laughs> Cicho.
Science Machine by się przydał i można robić już
Zaraz ogarnę.
jakieś bardziej zaawansowane rzeczy. Maczetę też mogę zrobić, ale wiesz co, na razie trzymaj swoją jedną. Ja może wykopię to do końca. Znaczy do wykończenia kilofa, nie? Tak, zmodyfikowana wytrzymałość kamieni 33 uderzenia?
Mhm.
33, nie? O ile się nie mylę, bo tyle ma kilof.
Tak, 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo.
Tak, czyli 33, dobra. Czyli dobrze pamiętam. Jezu, jak ja dawno nie zaczynałem gry w ten sposób, naprawdę, stęskniłem się.
Mam motylki!
Nie! <laughs> Nie wierzę w ciebie, gościu. Ale ja nie chcę jeszcze Krampusa.
Motylki! <laughs> Ale ja chcę. Motyl.
Ten gościu pierwszego dnia zgarnął nam Krampusa, nie? Pierwszego dnia.
Kaczka. A tam nie wejdę.
Nie, ja nie chcę wiedzieć.
Tam są fajne rzeczy. Soggy roll. Idę po to.
No, okej, dobra. Więc tak, może nie powinniśmy już więcej kopać, bo kopanie, pamiętaj, zużywa nam żarcie.
Aha, to daję tego. Ale ja mam dużo jedzenia.
Tak? A, no tak, racja, ty masz dużo jedzenia.
No ja mam
Co zrobię sobie...
My mamy dużo jedzenia.
My mamy! Nie ty, my! Zrobię sobie jakąś broń podstawową. Dobra.
Ptacek był i nie ma. Mam już 5 skrzydełek motylka, 6.
Indyk! Indyk! Zeżarł mi jagody, indyk, skubaniec, ty gnoju jeden, chodź tu. Ja dorwę cię i zajebię normalnie.
Upiekę.
Oj tu kurwa!
<laughs>
Mam siekierę.
Nice.
Trafiłem indyka siekierą. Mam jeszcze jakiś kij.
Brawo.
Może trafię go tym kijem. O, dobra, mam mięso indyka. Chcesz?
Nie, na razie nie. Mam 6 łódek z króliczka, 7, 8 tych. Boże.
Fejsu, masz młotek?
Nie, nie mam.
Ej, a przydałby się w cholerę.
Jak mi dasz dwa patyki... Nie, jak dasz mi jednego patyka i dwa, craftuję.
Wiesz co, trzeba by było chyba ogarnąć sobie tutaj, myślę, jakiś podstawowy, najbardziej obóz, bo ja myślę, że będziemy i tak się osiedlać na wyspach później.
To jeszcze jednego patyka potrzebuję, przyjaciel.
A ja mogę zrobić młotek, tylko ja nie mam miejsca w ekwipunku. Science Machine bym potrzebował na plecak.
Ale ja zaraz idę zrobić science.
Wiesz?
Gdzie jesteś, przyjaciel?
Ja jestem, już ci pointnę moją lokację, lokalizację właściwie tutaj.
Okej, idę do ciebie.
Te waypointy są przydatne.
Tak.
I tu mam touchstone'a w ogóle. Mam touchstone'a i królową pszczół.
Fajnie.
A powiedz mi,
O!
jak on się nazywa w ogóle ten mój pirat? Bo ja nie ogarniam tej postaci, wiesz?
Ja też nie wiem.
Inspect self. Woodlex, dobra. Wilson Woodlex jest nazwany, okej. Gdzieś tutaj jakąś tam podstawową najbardziej, nie? <laughs> Prezencik, nie?
No. Ale dostałem dżinsy!
Ej, a czekaj, a piggyback w czym się robiło?
Piggy bag był potrzebny Alchemy Gin do tego.
Oj, zdarzyło mnie. O, już dobra, już działa. Faktycznie. Dobra, to ja zrobię sobie plecak. Super. Ja może będę gotować wieczorem, tak myślę.
Czemu? Sanity?
Nie, bo mam coś takiego, co się nazywa... A Sanity mi ostro leci właśnie. Nie wiem czemu.
Aha.
O, fajne.
Ale masz fajne. To są te takiej...
No, ładne, nie?
Od czego?
Eventowe chyba.
Od czego?
Wiesz,
Boksersko? Bokserski?
bokserskie, bokserskie.
Dobro.
Ogarnę nam skórę ze świni od razu. No to zawsze się tak robi.
Potrzebuję trawy.
Mam dwa. Trzymaj.
Brakuje jednej trawy.
A do czego? Plecak?
Nie, nie, nie. Skraftuję nam hammera. A nie, bo ty już masz.
A ja mam! Właśnie zrąbałem, no zwaliłem wszystkie.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Więc nie warto, nie warto.
Jezu. Ło, mału.
W ogóle Poison Spear, tutaj takie rzeczy podochodziły, ja nie wiem jak...
Antidote.
Horned Helmet, nie Hamlet. Hamlet to... A właśnie tutaj też da się dodać z Hamleta. Cutlass jakiś, kurde, co to jest? Się czuję, jakbym po raz pierwszy grał w tę grę, naprawdę.
Ja tak mniej więcej kojarzę, co tam masz. To tylko tak po części.
Ja nie kojarzę nic. Spear Launcher tylko kojarzę, że tego używałem. Ile zbroi nowych, łocie panie.
Czy ty znowu zabiłeś jakieś bezbronne stworzenie?
Nie.
W ogóle.
Ty nic nie widzisz.
No nie widzę rzeczywiście.
Rozumiesz?
Tak.
Ty nic nie widzisz. Motyl! Dawaj go!
Dobra, czuję się bezpieczniej teraz.
Motyl!
Wow! Nowe tarcze dodali.
Przyjaciel, mam dla ciebie malutki prezent. Tak dosłownie troszeczkę.
Ej, wiesz, że twórcy moda zrobili to kompatybilne z tym na Tungsten, na Wolfram?
Proszę.
Można robić tarczę z Wolframu.
Co? Naprawdę?
Mhm.
LOL.
Ile tu jest rzeczy w ogóle, ja naprawdę nie pamiętam, żeby aż tyle było. Wiem, że nawet mody, kurczę, poaktualizowali. A, bo mody poaktualizowali, no tak. Ty masz plecak? Masz.
Tak.
Spoko. Patrzę, co ja tu mogę jeszcze zrobić. Co by nam pomogło. Wiesz co, zdobądźmy przede wszystkim zapasy żarcia jakieś. To nam się, myślę, przyda.
Zajmuję się tym właśnie.
Kurka, czy ja mogę zrobić lepsze narzędzia? Alchemy Engine.
Jakbyś mógł spirkę. Spirkę mógł. O.
Ej, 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 ej.
<laughs>
Gościu! Znowu zaczynamy, tak! No nie wierzę w ciebie po prostu. Pierwszy dzień jest! Ty niemożliwy jesteś, nie?
No.
Znaczy ja broń mam jakąś, nie? I mogę popatrzeć, co ja tu ci mogę zrobić. Wiesz co? Już go przywołaj. He's coming for us. He will kick your ass.
I know it. Albym się śmiał, jakby nas składał Krampus.
Mogę ci zrobić broń. Ej, trzymaj.
Mam broń.
Pała. Trzymaj pałę. Dobra, ja sobie zjem trochę tego mięska podstawowego. Ile ono daje? 12,5, no dobra. Czekaj, jagódki dają 9,4, a ugotowane... Ugotowane dają więcej, to sobie trochę ugotuję. Tak, z 3 myślę. O, pszczółki. To ty zbieraj żądła. Nie będziemy sobie...
Ja idę zająć się Krampusem.
A ja mam tarczę, gościu. Więc zablokuję część ataków, nawet jak przyjdzie. Ej, ale te czerwone pióra to zbieraj, będziemy mieli na hełmy później. Dobra, teraz sobie pozbieram te żądła.
Żeby nie marnować czasu, rozwalę kamień. Na tyle, na ile mogę. I nie wiem, co trzeba tu ogarnąć na początek, bo jak chcemy na jakąś wyspę sobie popłynąć, to by się przydał porządny sprzęt, myślę. Chyba że lecimy tak, wiesz, z zerowym zaopatrzeniem. Co jest moim zdaniem głupim pomysłem, ale też można.
Nie wiem.
Dużo jeszcze do tego Krampusa, bo mi się nudzi.
Nie wiem.
A! Chyba przyszedł.
Chyba przyszedł.
Tak?
Chyba.
No Krampus! Nudno, stary, przyjdź tu. Znaczy wiem, że się...
Oj, noc!
Przyszedł?
Jest! Przyszedł!
Chodź, sklepię go. Gdzie jest? Wiesz co?
Nie trafiłeś, przyjaciel.
Krampus! Chodź tu, śmieciu, chcę cię sklepać.
Ała, ty śmieciu.
Ale coś nie działa ten blok.
O Jezu, ile on mnie zbił!
O, ho, ho, wow. Dobra. Czyli jednak działa ten blok. Okej. To fajnie się tam bawisz. Może jednak nie walczmy z nim jeszcze. Jeszcze.
Nie.
Nie, nie, to był zły pomysł. <laughs> Krampus pierwszego dnia. Ej, to jest chyba jakiś światowy rekord, gościu.
Jej.
Motylki dają gościu to dużo, weź te motylki.
Mam 25 motylków.
No ty pojebany jesteś.
Nie, mam 25 motylków. I tak z nimi nic nie zrobimy, także zjem je.
Dobra, więc na razie faktycznie nic nie zrobimy. Ja bym tu przesiedział nockę w ogóle.
Ja też.
Przeanalizuję mapę. Co my tu mamy właściwie? Mamy pszczoły, mamy jakieś metale, mamy Moonrocka, po Moonrocka ja bym się cofnął.
Wcale właśnie zabiłem ponownie ptaka. Wcale.
Więc tak, ja bym się cofnął po tego Moonrocka, zebrał z niego co się da i popłynął sobie po prostu gdzieś wyspy jakiejś poszukał.
Ty nic tu nie widziałeś.
Ile masz piór czerwonych?
Aż jedno.
Ja mam 5. Ej, to postakujmy te rzeczy. Masz żądła?
Nie.
Krzemienie?
Tak.
Otrzymaj.
Masz kamień?
Tak.
Daj. Nitro?
Nie mam. Masz żelazo albo ten wolfram?
Nie mam żelaza. Nie mam, nie mam.
A złoto?
Mam.
To możesz dać. Ty, mam węgiel drzewny w ogóle, on nam się przyda.
Okej. Drewno, masz trawę?
Trawę, czekaj, już sprawdzam. Wyczyszczę te. Albo dobra, zostawię te pingi. To zrobię tak, o. Trawy nie mam w ogóle.
Nie wygląda to tak źle, powiem ci szczerze.
No.
Awans. A masz jeszcze motylki? Czy już nie masz?
13, zaraz ci dam.
Fuck.
Nie trafiłeś. Jesteś jeszcze niewprawiony, przyjaciel.
No nie wierzę! <laughs> Głupi!
Nie jesteś jeszcze w tym wprawiony.
Kret! Kret nam wpieprza mój kamień!
<laughs> Dokładnie, mój kamień, nie oddam.
Kurwa, mój kamień, nie oddam! A to pieczone jagódki są.
Mój kamień, nie oddam. Co?
Jak za darmo, to wezmę. <laughs> Nie wiem, skąd to się tam wzięło, ale <laughs> jak za darmo, to je biorę.
Powiedz mi... Aha, chyba mam kawior, przyjaciel, zobacz.
Pokaż. Z kawior? Aloe. Tak, to jest kawior.
Kawior. Ale taki mech.
Ja nie wiem, co z tym zrobić.
Mech ten kawior.
Znaczy ma jeszcze to. To jest to, co mi Kret próbował wpieprzyć. <laughs> Ja pierdolę. Skończ na chwilę, gościu. Ej, mam czapkę. Taką tą, to o. Chcesz? Nie, znowu, nie, nie. No poczekaj chwilę, bo Kret coś wpieprza. Czekaj, wiem, co zrobię. Krecie, kici, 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 mięso.
Masz w ogóle coś do rozpalenia? Bo ja już nie...
Tak, mam drewno i szyszki.
O.
Użyję szyszek.
Tak. No nie, nie zdążyłem! Nie, moja maczeta! O!
Płonie, ale ładnie klimatycznie się czerwono zrobiło.
No. <laughs> Przyjaciel! Aż tak nie chcę szaleć. <laughs>
Co ja wiem, ja ugotuję nam coś dobrego na przyszłość.
Congrats, idiot.
<laughs> Mandragora! Ja wiem, że ona mi się przyda jeszcze. Co? Jak ty pojebany jesteś.
Nie.
Przystopuj na chwilę.
Oddaj. Oddaj, oddaj, oddaj. Ja jestem kurą domową, dziękuję. Co jest potrzebne na tarczę, powiedzmy, przyjaciel?
Deski. I kamień, i patyki.
Deski. Jej. Masz patyki?
No, mam 15, trzymaj. Oj, to nie był dobry pomysł, żeby je tu kłaść.
Daj mi.
To był bardzo zły pomysł.
Daj.
Tu.
Dobrze, już nie wywala serwera.
<laughs> No. A nie, bo wtedy przeciążyliśmy chyba grę.